Witam wszystkich, z tej strony Marcin. No cóż, moi drodzy, wróciłem i nie pozostaje mi nic innego, jak zrobić to, na co czekaliście. Oczywiście przede wszystkim Was pozdrowić i podziękować za życzenia. Niektórzy z Was wykminili gdzieś prawdopodobnie na Skype'ie, że trzydziestego miałem urodziny i dzięki wielkie za Wasze życzenia, a miło było wrócić do domku, po prostu zobaczyć się z żoną. Coś, coś wspaniałego po prostu. Takie powroty to jest coś najlepszego, jeżeli chodzi o właśnie wyjazdy. Ale czekacie na pewno wy na coś, że co prawda jest już długo, długo, długo po premierze, ale jeszcze piszecie mi, czy zrobię unboxing. I mam tutaj coś takiego właśnie, widzicie, za chwilę zobaczycie właśnie tenże unboxing. Zobaczymy, co jest w środku. Widzę, że żona delikatnie tutaj to nacięła. Mam nawet wstążeczkę, czyli taki podwójny unboxing, żeby zobaczyć, czy aby wszystko jest w komplecie. Tak więc dla mnie to będzie pierwszy raz. <laughs> Żony nie ma tutaj, więc ona tego nie będzie już widzieć, ale i tak, i tak jest świetnie. Dobra, tak więc za chwilę się zobaczymy. Siemanko, po bardzo, bardzo krótkiej przerwie. Tak jak mówiłem, lecimy z unboxingiem. Mam tutaj już co prawda otwarte małe co nieco. Jest to wersja podstawowa, bez żadnych bajerów. A w pakiecie powinno znaleźć się oczywiście konsola, pad, słuchawki, kabel U S B, instrukcja obsługi, kabel H D M I i kabel zasilający wraz z zasilaczem. E, oczywiście pięćset gigowa wersja, nie wiem, czy były jakieś inne. Um, zobaczmy, zobaczmy, co tutaj znajdziemy w tymże pudełku. A mam nadzieję, że niczego nie wywalę, czego bym nie chciał. Już miałem oczywiście do czynienia tutaj dzięki mojemu koledze z tąże konsolą, za co mu jestem serdecznie wdzięczny. Tak więc nie jest to dla mnie jakaś niesamowita a, nowość, bo, <laughs> bo już miałem z tym do czynienia. Tak więc zobaczmy. Dobra, otwieramy nasze magiczne pudełko. Tutaj, jak widzicie, jest już co nieco. Ja sobie od czasu do czasu spojrzę w kamerę, czy, a raczej na podgląd, czy, czy wszystko się nagrywa. I jedziemy może po kolei od tego najważniejszego elementu, jakim jest sama konsola. Proszę bardzo. Jest, jest i czarnulka.
Hmm, chodzą słuchy, że czarnulki tego typu, a więc P S cztery powinna, powinna być w pozycji pionowej, a więc tak powinna stać. No przepraszam, będzie tak, że tak powinna stać. Do tego są oczywiście specjalne podkładki. Nie wiem, jak to się ma w rzeczywistości. Jeżeli chodzi o, o samo wykonanie, to powiem Wam, że przypomina tak pół na pół, pół na pół starą, poczciwą czarnulkę P S trójki z, jeżeli chodzi o materiał, o tworzywo, z P S trójką tą Slim, gdzie już jest bardziej chropowata jedna część, a w czarej, czarnej wersji, w czarnulce, w wersji z osiemdziesięciogigowym dyskiem na przykład była właśnie taka a, już błyszcząca powierzchnia, tak więc tak to wygląda. Tak więc mamy jedną rzecz, podstawową oczywiście. No tutaj oczywiście instrukcje, nie instrukcje, to pomijam. Do tyłu. Nikt nie czyta instrukcji przecież. Rzadko kto. A jedziemy tutaj dalej z tym koksem. Co my tu mamy? Dobra, mamy przede wszystkim też pad. I już Wam powiem jedną rzecz. Doszły mnie słuchy z bardzo wiarygodnego źródła i nie jednego, że gałki na analogach wycierają się bardzo szybko. Po miesiącu potrafią się wytrzeć. Szkoda, szkoda, bo jednak te pady, jeżeli chodzi o P S trzy, one były trwałe co do gałek, aczkolwiek może były one mniej komfortowe. Na pe-, na pewno były mniej komfortowe, te są bardzo fajne, fajnie się je czuje w rękach. Powiem Wam, że porównując go do pada Xbox trzysta sześćdziesiąt, bo mm, mogę tak go porównać tutaj właśnie do tej innej konsoli, to i oczywiście do pada z P S trzy, to ten pad jest chyba najlepiej leżącym padem w, z tych wszystkich konsol. Oczywiście tutaj będziemy mieli to światełko śmieszne i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy wiemy, jak to wygląda. E, touchpad, powiedzmy, ten touchpad z tym touchpadem to jest tak, że bardzo cię-, często nie jesteśmy jeszcze wczuci i będziemy naciskać tego touchpada przypadkiem, podczas gdy będziemy próbowali wcisnąć przycisk Options, bo share to powiedzmy, że w innym czasie może, jak już troszkę bardziej ogarnę coś tutaj. Tak więc to jest kolejna część tejże zabaweczki. Kolejne instrukcje. Nic nadzwyczajnego. Jedziemy dalej. A, jeżeli chodzi o zasilacz, właśnie, bo tutaj tak strzeliłem, że zasilacz jest. Zasilacz jest już w środku, tak więc e, potrzebujemy praktycznie tylko coś takiego i to jest dobre. To powiem Wam, że Dużo lepiej wygląda, jeżeli chodzi o właśnie tą konsolę, a nie Xbox One, ponieważ na Xbox One mamy taki mega, mega ceglasty zasilacz, który jest bardzo podobny do zasilacza Xbox trzysta sześćdziesiąt. Wielki, wielgachny, przeszkadzający, a tutaj mamy tylko i wyłącznie kabelek zasilający, a w środku już jest um, cała, całe, całe ustrojstwo. I dobrze i niedobrze z jednej strony, bo właśnie efektem tego może być na przykład nagrzewanie się szybkiej konsoli, wyjdzie w praniu. Słuchawki. Powiem Wam, że te słuchawki, no to takie słuchawki, jak to dostaje się w telefonach teraz. <laughs> Nic nadzwyczajnego. Raj, przepraszam, słuchawki. Słuchawka. Jedna. Podpinamy sobie oczywiście to pod wyjście pada. Jest to dodatkowe rozwiązanie i myślę, że może się to przydać. Może się to przydać naprawdę przy nagrywaniu um, komentarzy jakichś podwójnych, bo będę słyszał oczywiście, miał możliwość podsłuchu tutaj e, czatu z gry, jak i e, będę mógł sobie rozmawiać na przykład przez zwykłe słuchawki e, i na, no tak, przez zwykłe słuchawki powiedzmy e, na Skype'ie czy, czy, czy na jakimś innym tam e, programie. A jest jeszcze tutaj chyba, nie, nie jestem pewien, ale tak jest. Jest tutaj jeszcze mikrofon, tak więc e, to jest też dosyć pożyteczna rzecz, więc będzie możliwość nawet nie, nie tyle odsłuchiwania tutaj, ale ważny będzie ten mikrofonik. I co my tu jeszcze mamy? Oczywiście mamy kabelek U S B do ładowania pada, tak więc będzie trzeba go często dosyć ładować. Niestety przez to, że tego światełka nie można wyłączyć, mam nadzieję, że to się zmieni, może już się zmieniło, nie wiem, nie jestem na czasie, długo mnie nie było. E, przez to, że jest to światełko z przodu na padzie, to niestety, ale bateria tego pada dosyć szybko się wyczerpuje i trzeba go doładowywać. E, dobrze by było mieć opcjonalnie możliwość wyłączenia tego światełka. Jeżeli już jest, to sorry, e, ale, ale właśnie pierwsze co, jak grałem tutaj na tej konsoli pożyczonej od kolegi, to właśnie tak, taka, taka mm, przykra rzecz mi się rzuciła w oczy, że właśnie to ładowanie będzie dużo, dużo częstsze. No i oczywiście kabelek H D M I. Mm, nie mamy możliwości podłączenia innego. E, szkoda, szkoda, bo przez to niestety, ale jakieś tam Dodatkowe koszty musiały być związane z ewentualną nagrywarką. Chociaż też sama konsola ma w sobie możliwość nagrywania materiału wideo, a także streamowania, więc można to robić na różne sposoby, można wykombinować też bez nagrywarki. Niektórzy już tak robią. W każdym razie dobrze by było mieć kilka rozwiązań, jeżeli chodzi o wyjście sygnału. Nie tylko H D M I, ale także dobrze by było, żeby mieć komponentowe wyjście. Niektórzy mają inne słuchawki i tak dalej, i tak dalej. Może to być nie lada problem. Jeszcze może dla tych, którzy nie mają, aczkolwiek podobno w sklepach już jest tego pełno. Zobaczmy tutaj, jakie są wyjścia, bo to jest dosyć ważne, przynajmniej dla mnie. Wejścia tutaj mamy H D M I, a do tego wyjście oczywiście Ethernet, wejście, op-, wyjście, przepraszam, wyjście optyczne, do tego oczywiście zasilające, no i tutaj mamy wyjście U S B, tak jest, A U X, A U X, wyjście A U X. Do czego to wyjście A U X będzie służyło? Nie mam zielonego pojęcia. Z przodu mamy oczywiście, chociaż to wyjście A U X nie wygląda mi na wyjście U S B, to jest coś innego. Ehm, będę musiał jednak przeczytać sobie gwarancję, e, przepraszam, instrukcję, e, ale tutaj mamy jeszcze dwa wyjścia U S B, tak więc e, dwa przyciski dotykowe z przodu, cyk, jeden i drugi do wyjmowania płyta i wyjmowania płyty i do załączania samej konsoli. No i pasek świetlny, oczywiście, magiczny pasek świetlny, który niektórzy mówią, że dosyć często się wiesza. Powiem Wam, że konsola wygląda oczywiście przyzwoicie, jak najbardziej. Będzie zbierać paluchy, jeżeli się zostawi oczywiście na tej świecącej i błyszczącej części tej konsoli, ale to słuchajcie, akurat nie ma większego znaczenia, ponieważ na mojej starej, dobrej czarnulce zbiera się także kurz, więc nie widać paluchów. <laughs> Dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o cały zestaw, który tutaj miałem. To jest ten właśnie zestaw podstawowy. W zestawach oczywiście rozszerzonych można oczywiście dostać jeszcze dodatkowo kamerkę, dzięki której możecie nawet mieć obraz Full H D. Ale można też oczywiście poczekać i kupić ewentualnie taki sobie zestawik. Zobaczę w ogóle, czy na przykład sprzęt, który działał na P S trójce, będzie działał też na P S cztery. Mowa tutaj chociażby o klawiaturze mm, e, takiej Bluetooth, która była właśnie dedykowana do konsoli P S trzy. Zobaczymy. Dobra, to by było na tyle, słuchajcie. Ja Was zapraszam oczywiście do komentarzy, do ocen, do subskrypcji. Mam nadzieję, że ta prezentacja tutaj i ten unboxing Wam się podobał. Trzymajcie się. Cześć.